Najnowsze informacje w programie Kętrzyn dzień po dniu. Justyna Drozd, zapraszam. Wybory parlamentarne za nami i jak wypadły w województwie warmińsko-mazurskim. Okrągły milion w zasięgu mieszkańców. Wystarczy zagłosować. Obchody Dnia Edukacji Narodowej w Kętrzynie i Karolewie. Znamy wyniki wyborów do Sejmu i Senatu. Sprawdźmy, jak głosowali wyborcy w naszym okręgu i kto będzie nas reprezentował przez najbliższe 4 lata. W tegorocznych wyborach zwyciężyło Prawo i Sprawiedliwość, które z wynikiem 43% poparcia w dalszym ciągu będzie mogło sprawować samodzielnie rządy. Drugi wynik zanotowała Koalicja Obywatelska. W Sejmie zasiądą również posłowie Lewicy, PSL i Konfederacji. Okręg 35 Olsztyński reprezentować będzie 5 posłów Prawa i Sprawiedliwości: Wojciech Maksymowicz i Michał Wypij, którzy po raz pierwszy zasiądą w sejmowych ławach, oraz posłowie poprzedniej kadencji Iwona Arent, Wojciech Kossakowski i Jerzy Małecki. Dwóch reprezentantów będzie miała Koalicja Obywatelska. Będą nimi Janusz Cichoń, Paweł Papke i Anna Wasilewska. Wracającą po czteroletniej przerwie do Sejmu Lewicę reprezentować będzie Marcin Kulasek, a jednym przedstawicielem Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie Urszula Pasławska. W wyborach parlamentarnych do Sejmu wystartowało czworo kandydatów z powiatu kętrzyńskiego: Krzysztof Hećman, Jarosław Pieniak, Ewa Mieszkowska i Ewa Maksymowicz. Żadnemu z nich nie udało się zdobyć jednak mandatu. W wyborach do Senatu, podobnie jak 4 lata temu, zwyciężyła Małgorzata Kopiczko z Prawa i Sprawiedliwości, która o 3 punkty procentowe wyprzedziła Jolantę Piotrowską z Koalicji Obywatelskiej. W tegorocznych wyborach parlamentarnych na czteroletnią kadencję Polacy wybrali w sumie 460 posłów i 100 senatorów. Trwa głosowanie na najciekawsze inicjatywy zgłoszone do budżetu obywatelskiego. Kętrzynianie mają do wydania okrągły milion, a czas na podjęcie decyzji to zaledwie kilka dni. Mieszkańcy Kętrzyna mogą już głosować w budżecie obywatelskim. W tym roku głosowanie odbywa się poprzez formularz dostępny na stronie Urzędu Miasta bądź w tradycyjnej formie papierowej. Oddane głosy zdecydują o rozdysponowaniu miliona złotych z budżetu miasta. Miejsc do głosowania na terenie Kętrzyna jest aż 10, a jednym z nich jest Urząd Miasta, gdzie burmistrzowie już oddali swoje głosy i zachęcają do tego innych.
Budżet obywatelski generalnie jest bardzo dobrym pomysłem po to, żeby słuchać mieszkańców i nie zza biurka decydować o wszystkich inwestycjach.
tutaj w Kętrzynie. Także dlatego zachęcamy i dlatego też głosujemy.
Tegoroczny budżet obywatelski posiada 14 wybranych projektów z zakresu ekologii, infrastruktury, kultury i edukacji oraz sportu i rekreacji. Jednak należy pamiętać, że głosować możemy wyłącznie jeden raz na jeden wybrany projekt.
Myślę, że różnorodność projektów jest istotna, dlatego że to świadczy o tym, że mieszkańcy to, co widzą, chcą zgłaszać i zobaczymy teraz, jaki jest oddźwięk, jeśli chodzi o generalnie społeczność tutaj mieszkańców Kętrzyna, ilu ludzi jest za którym projektem.
Projekty z największą liczbą głosów poznamy pod koniec października. Te zostaną uwzględnione w przyszłorocznym budżecie miasta. Pozostałe jednak nie tracą szans na realizację.
Część projektów będzie w naszym budżecie, natomiast reszta trafi na listę. Myślę, że też będzie do przemyślenia, bo to jest głos mieszkańców.
Kętrzynianie mają już tylko kilka dni na podjęcie decyzji. Termin zakończenia głosowania mija 19 października. Warto więc się pospieszyć. Wielkie święto wczoraj obchodzili nauczyciele oraz pracownicy oświaty. Za swoją dotychczasową pracę na rzecz rozwoju edukacji wśród najmłodszych zostali wyróżnieni przez burmistrza miasta.
Jesień już złote liście niesie, jesień. Ucich już war wędrownych dni. Na szlaku stanie przystało na trapera, na trapera.
Ten dzień jest dla nas wyjątkowy, ponieważ to podsumowanie naszej całorocznej pracy nauczycielskiej. Dzisiaj, ze względu na to, że byliśmy organizatorami Dnia Nauczyciela, chcieliśmy podsumować to w postaci jesiennej Rady Pedagogicznej.
Jesienna bossa nowa, nie bossa i nie nowa, melodia, którą w pierwsze słowa sobą weź na szlak.
Będziemy wyróżniać tych wszystkich, którzy i stażem, i wynikami w edukacji szczególnie się zasłużyli. Oczywiście, że nie brakuje. Nasze szkoły, myślę, że widać wyraźnie, że szkoły mają swoje wyniki, mają bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o przedmioty ścisłe i humanistyczne, ale również w sporcie też są duże osiągnięcia.
Jest to ogromne wyróżnienie. Po raz pierwszy otrzymałam nagrodę burmistrza. Jest dla mnie ona zaskoczeniem, ponieważ my, nauczyciele, swój zawód często traktujemy, swoje zadania, które wypełniamy. Dla nas one są czymś normalnym. Nie liczymy na to, że otrzymamy wyróżnienie, aczkolwiek ono jest wielkie, kiedy otrzymujemy. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, ale jednocześnie jest to wyzwanie do tego, aby dalej się rozwijać, nie tylko zawodowo, ale również i osobiście.
Ja myślę, że to powiedzenie Zamoyskiego o tym, że takie będą Rzeczypospolite, jakiej młodzieży chowanie, nie straciło zupełnie na ważności. Nauczyciel to jest ten ktoś, kto prowadzi, kto wychowuje młodzież, potem nawet nas.
Dla mnie nauczyciel to jest osoba, która po pierwsze chce nas nauczyć na dany swój przedmiot, który uczy, oraz jest naszym w sumie przyjacielem, bo on nam chce podarować tą wiedzę w jak najprostszy sposób, żebyśmy my ją zrozumieli.
Każda Włosy brwi, zbiera jabłek pełen gór, żegna lato zimy drzwi. Barwne suknie szarpie wiatr, w słońcu lśnią korale.
Uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej odbyła się również w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Karolewie.
To jest takie radosne świętowanie, ale nas wszystkich. Nie tylko nauczycieli, ale właśnie pracowników administracji i obsługi, również młodzieży, która uczestniczy na dzisiejszym apelu. My to doceniamy i cieszymy się razem z całą społecznością szkolną.
Jest to wysiłek całego roku, całej naszej pracy pedagogicznej, ale i nie tylko, bo to, co się robi dla szkoły jeszcze dodatkowo, to, co wpływa właśnie na jej dobre imię, to tak naprawdę zależy właśnie od nas, od naszej postawy, jak nas widzą uczniowie, rodzice.
A czasami można porównać do prezentera telewizyjnego, bo zawsze masz jakieś kworum, zawsze masz widownię i musisz przed nimi się zaprezentować. Tak wygląda praca nauczyciela.
Czuję się jak taka mama, która się nimi opiekuje i z którymi, jeżeli mają jakieś problemy, czy chcą się czymś pochwalić, to przychodzą i mówią. Mamy swoją grupę, którą wspieramy, organizujemy różne zajęcia integrujące. Także bardzo lubię pracować z młodzieżą. Myślę, że to przejście ze szkoły do internatu nie zmieniło praktycznie nic, może bardziej właśnie z nimi więcej spędzam czasu, bo popołudniami.
O uczniach tej szkoły można same dobre rzeczy mówić, naprawdę. To są w większości dzieci ze wsi, ale w tym takim pozytywnym znaczeniu, dzieci rolników, którzy od dzieciństwa już są przyzwyczajeni do pracy, wdrażani i także i ten ich zapał, ta ich pracowitość, odpowiedzialność też przekłada się na, czy zarażają inne, które na przykład są z miasta.
Oni są tutaj dla nas i my dla nich. I że tak naprawdę od naszej współpracy bardzo wiele zależy.
Swój uroczysty dzień mieli również pierwszoklasiści Szkoły Podstawowej nr 3. Czekało ich pasowanie na ucznia. Już nie są mali i udowodnili, że mają ogromne chęci do nauki.
Będę starał się być dobrym i uczciwym. Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły.
Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły.
Będę szanował swoich nauczycieli, przełożonych i rodziców.
Centrum Kulturalno-Biblioteczne zaprasza do siebie na pierwszą wystawę poświęconą historii lokalnego browarnictwa w dawnych Prusach Wschodnich oraz powojennym Kętrzynie.
100 metrów dalej, na południe od budynku, w którym się znajdujemy, mieścił się przez 125 lat browar jako spółka akcyjna, bo historia piwowarstwa w Kętrzynie i browarnictwa sięga czasów średniowiecza. Już w samym akcie lokacyjnym była mowa o cechu piwowarów.
To pierwsza taka inicjatywa naszej instytucji kultury, która pokazuje, jak wiele w naszych miastach, miasteczkach naszego regionu było firm, fabryk, które zajmowały się browarnictwem, produkcją wody mineralnej. Szkoda, że wiele z nich już dzisiaj nie istnieje również w naszym mieście. Miejmy nadzieję, że takie wystawy nie tylko przybliżają tradycje browarnicze tej ziemi, ale być może zaszczepią w kimś pomysł, żeby do pewnych rzeczy powrócić i odtworzyć. To jest dzisiaj bardzo modne.
Samo miejsce, w którym się znajdujemy, już w czasach późniejszych, czyli w czasach Księstwa Pruskiego, a dokładnie w 1570 roku, było miejscem, gdzie jeden z mieszkańców miasta dostał koncesję na prowadzenie karczmy urzędowej, na koncesję na produkcję piwa, ale głównie na własne potrzeby, miało 102 mieszczan, czyli prawie wszyscy pełnoprawni obywatele, czyli ci, którzy płacili podatki i mieli czynne i bierne prawo wyborcze. Kiedyś etykietek w gruncie rzeczy nie było, bo były wytłaczane nazwy browarów na szkle firmowym, jak ja to nazywam. Natomiast etykietki, które można obejrzeć, to pochodzą z browaru kętrzyńskiego powojennego. Tu trzeba nadmienić, że zaraz po wojnie wiele browarów kontynuowało swoją działalność.
Tylko że już pod administracją polską, z polskimi pracownikami, z polskimi nazwami i na tych butelkach były naklejone etykietki. Centrum Biblioteczno-Kulturalne Powiatu Kętrzyńskiego nawiązało współpracę. Oficjalnie to będzie 18 października, kiedy przyjedzie osobiście sam szef z Ellingen. I w ramach tej współpracy strona niemiecka będzie przygotowywać dla nas wystawy dwujęzyczne, plansze są dwujęzyczne, ukazujące historię tych terenów, czyli dawnych Prus Wschodnich, dzisiejszych obszarów województwa warmińsko-mazurskiego, ale też i obwodu kaliningradzkiego, bo historia browarnictwa w dawnych Prus Wschodnich obejmuje również dzisiejszy teren obwodu kaliningradzkiego. Zresztą kilka plansz poświęconych jest browarom w Królewcu, czyli dzisiejszym Kaliningradzie. A zresztą sami Rosjanie nawiązują do tradycji piwowarstwa przedwojennego i nawet jedno z nich nazywa się z niemiecka Königsberg, piwo królewieckie.
Kończymy dzisiejsze wydanie. Jeśli mają Państwo dla nas temat, zapraszamy do kontaktu. Ja za dziś dziękuję. Do zobaczenia.